Wymiana szczotkotrzymacza całego regulatora napięcia łącznie z komutatorem, czyli tym ślizgowym tutaj, o widzicie, ponieważ jest już tak mocno wytarty. To Wam tak mniej więcej skrótowo tutaj pokażę krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby go sobie wymienić. Na przykładzie takiego alternatora, na przykładzie alternatora Valeo o takim numerze. Jest to alternator z 1.3 CDTI z Corsy D. Także, ale przeważnie te Valeo to będą miały podobnie to zbudowane, także na przykładzie alternatora firmy Valeo wymiana komutatora szczotkotrzymacza zintegrowanego z regulatorem napięcia. Także najpierw po zdjęciu tej plastikowej obudowy, która ogólnie jest tutaj na wcisk tylko na te śrubki. O, tutaj. O, widzicie, tutaj tym. Ona nie jest tu niczym przykręcana, tylko podważamy ją sobie i wyciągamy do góry. Ona nie jest przykręcana, uważajcie, żeby jej nie połamać. Potem regulator, to wiadomo, trzy śrubki odkręcamy, wyciągamy. O, tutaj te trzy śrubeczki. Raz, dwa, trzy. Ściągamy i następnie odkręcamy z obudowę, czyli raz, dwa, trzy, cztery śrubki. I tu musimy ten mostek musimy oddzielić. To jest fabrycznie tak zgrzane. O, ten element widzicie? Musimy to oddzielić od tego drutu. Jeden, drugi, trzeci. O, starajcie się to tak, żeby nie pourywać, nie, to łatwo można ułamać, to jest miedź. Musicie po prostu oddzielić te trzy druty od tej miedzi tutaj. No i po odkręceniu tych czterech śrubeczek i po oddzieleniu tutaj tego mostka diodowego ściągamy sobie delikatnie młoteczkiem, można tylko delikatnie, bo to aluminium, uderzyć, żeby to po prostu odkleiło się i ściągamy sobie tą obudowę. No i następnie musimy ściągnąć łożysko. Ja mam taki ściągaczyk i teraz ściągamy to łożysko, żeby dostać się do tego komutatora. No i po zdjęciu łożyska już mamy tutaj komutator na wierzchu. Te styki są tutaj zalane takim, nie wiem, takim żywicą, klejem. Musimy to rozłupać, delikatnie oczywiście, żeby tutaj nie poniszczyć tego przewodu, który leci z jednej i z drugiej strony. Także musimy się tego pozbyć, a potem musimy rozwalić po prostu ten stary komutator. No i teraz tak, po rozbiciu tutaj tego kleju, ja tu biorę takiego punktaka młoteczkiem, puk, puk i on się tutaj kruszy.
I po oddzieleniu przewodu od tutaj tych przyłączy do komutatora musicie sobie zaznaczyć, gdzie która strona czy ta, to jest góra i dół, gdzie jest plus minus, tak jakby, nie? Ja to sobie biorę zwykły multimetr na przejście i teraz tak, z tej strony na wyjściu dotykam i na przykład u dołu. Jak nie ma nic, no to wtedy u góry. Jak jest przejście, to wtedy wiem, że tu z tej strony jest góra. I tu sobie zaznaczam G. A tutaj wtedy, tutaj musi być na dole przejście. I jest jak stój na dole przejście, to sobie zaznaczam D, czyli dół, nie? Rozumiecie, o co kaman. Jedną ręką kamerując i jeszcze to sprawdzając, to może się być ciężko, może się nie udać, ale postaram się. Zwykły multimetr tutaj na diodę, czyli na tą piszczałkę, jak macie na zwarcie, czy jest, o, widzicie? Mówię jak dla typowego laika, także nie śmiejcie się w komentarzach elektronicy, bo to też oglądają przeważnie osoby, które nie mają za bardzo pojęcia o tych rzeczach. Poczekajcie, no i teraz tak, tutaj, kurde, ciężko będzie to jedną ręką. O, tylko wiecie, musicie tutaj środka tej żyły, ponieważ ona ma jeszcze oplot, osłonkę tą taką, czyli środek, wiecie o co chodzi. O, i na przykład górny, wiem, że tu jest górny. O, widzicie, dotykam u góry, piszczy, na dole nie, czyli tu jest wyjście na górę. No tu sobie zaznaczę gdzieś G. No a tutaj analogicznie musi być na dole, czyli tak. No i ten stary komutator musicie powoli tak po kawałeczku wyskubać, zniszczyć, wydłubać. Ja sobie brzeszczocikiem obciąłem dookoła ten plastik, potem ścisnąłem gdzieś to w imadle, rozwaliłem te bieżnie miedziane, no i wtedy wyjąłem, wysunąłem ten stary plastik i założyłem nowy. No i oczywiście sprawdzając tu, gdzie miałem G, G sobie tutaj zaznaczyłem, czyli tutaj górna bieżnia, było to wyprowadzenie, dolna to. I przed montażem sprawdziłem sobie multimetrem na oporność, które wyprowadzenie odpowiada za górę, które odpowiada za dół. No i jak będziecie łożysko sobie wprasowywali, wbijali, no to starajcie się za tą bieżnię wewnętrzną, nie za tą zewnętrzną ją wbijać. Akurat u mnie idealnie podszedł klucz taki do świec, długa szesnastka. Wiadomo, długa, bo to się musi schować do środka. Pasuje tu idealnie i o tą zewnętrzną część. I młoteczkiem delikatnie z wyczuciem nabijamy to łożysko, aż dojdzie Aż się podeprze tam od spodu. No i łożysko nabite. Mogłem co prawda wcześniej to skleić, ale damy radę teraz, żeby to się tam, broń Boże, nie zwarło. Gdzieś nie ma prawa, no ale lepiej zrobić tak, jak było fabrycznie, czyli czymś to zalać. Tylko tak to zalewajcie, żeby nie dotknąć bieżni łożyska. No i akurat nie miałem poksipolu, to sobie poksiliną, może nawet i lepiej, bo tak się lepiej to formuje. Zakleiłem pięknie te styki. Oczywiście klejcie takim klejem, który przypadkiem nie przewodzi, bo jakby przewodził, to byście zrobili zwarcie, to wiecie o tym, nie? No, ale to pamiętajcie, klej, który nie przewodzi, musi być. Nie wiem, czy są takie tego typu, które przewodzą, ale żebyście nie zrobili maniany. I teraz zakładam górną obudowę. No i na końcu po założeniu obudowy, wiadomo, z powrotem zaginacie te blaszki i proponuję, obowiązkowo trzeba to tutaj zalutować, bo teraz one już nie trzymają, tak na ścisk to nie może być. Także to bardzo dobrze tu trzeba oczyścić i zalutować wszystkie trzy. No i na sam koniec nowy regulator, czy nawet same szczotki możecie sobie wymienić, to tam kto woli. Ja tu założyłem nowy regulator z nowymi szczotkami. Na to idzie ten kapturek, ta osłonka i wszystko. Gotowe.